No siemka, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w moim nowym projekcie Lionheart. Yy, no specjalnie znana to gra nie jest, ale yy, no myślę, że jednak wiele osób z Was ją zna. Yy, nie wiem, jakim cudem ona mi jeszcze działa, tak dawno w nią nie grałam i w ogóle jakoś tak czuję, że bardzo ją zaniedbałam, chociaż już przeszłam co prawda raz. Tylko, tylko raz, bo wiele, wiele było podejść do tego, ale niestety tylko raz przeszłam. Ale ym, muszę wam powiedzieć, że no tak, jest to gra C R P G i no mechanika taka jak w Diablo jeden dwa. Yy, coś mi się zdaje, że nie przygotowałam się do tej gry za bardzo, ale musicie mi to wybaczyć. To po prostu jest tak... Siadłam i postanowiłam, a co zrobię let's play z Lionhearta. Już tak dawno go nie, w, te, w tą grę nie grałam, więc, yy, więc właśnie robię. No więc tutaj mamy rozpoczęcie gry. Mamy tutaj bardzo dużo informacji. Tu sobie na dole, jak, jeśli się wam chce, to możecie sobie poczytać. Tu są gotowe postaci, jak, jakie możemy sobie wybrać do gry. Ale jak to zwykle w grach C R P G i w ogóle R P G bywa, możemy sobie zrobić własną postać. Tak, i to właśnie bardzo lubię. I możemy być y, przedstawicielem jednej z czterech ras. Półbies, zwierzoczłek, człowiek, Sylwan. Na dole tu się nam wyświetlają wszystkie informacje y, odnośnie danej rasy. Ostatnio grałam półbiesem i jakoś polubiłam tą rasę, dość, dość fajne są półbiesy. Człowiekiem, człowiek zawsze mi się wydawał jakiś taki słabszy. Zwierzoczłekiem raczej nie, bo jakiś taki jest, mi się zdaje, jakiś taki zmutowany, znaczy za dziki, jakiś taki pierwotny, <laughs> jakiś taki małpolud. I Sylwanem. Sylwanie to potomkowie ludzi mocno dotknięci magią wyzwoloną przez rozdarcie. Często wywodzą się od ludzi związanych z duchami boskimi i zazwyczaj posiadają zwykle, niezwykle silny potencjał magii.
Półbiesy to są potomkami ludzi posiadającymi w sobie demony lub chochliki. Półbiesy zwykle są w stanie mieszać się z postaciami czystej krwi znacznie łatwiej niż inne rasy pochodne, dlatego weźmiemy chyba półbiesa. Mam tutaj główkę do wyboru. O, co yy, niewiele ich jest, cztery, pięć, nie wiem, ale powtarzają się. Weźmiemy jakąś taką, jakąś taką, nie wiem jaką. Taką może jakieś takie dziwne to jest. I ubranko. Tu, tu to możemy powybierać tylko w kolorach, tak żeby było żywiej, to weźmy czerwony albo fioletowy. O, fioletowy. Więcej siły. Oczywiście o, tak, tutaj mamy punkty do wykorzystania. Więcej wytrzymałości. Oczywiście możemy sobie odjąć tutaj od czegoś i... I tak, może... Hmm, szczęście to jest trudna do opisania właściwość. Jest to połączenie bez znaczenia karmy i ogólnego powodzenia. Przeznaczenia, Boże, jak ja czytam. Yy, gdy, gdy szczęście ma wartość sześć lub większą, parametr ten ma bezpośredni wpływ na odporność postaci na ogień, zimno i elektryczność. Szczęście ma także niewielki wpływ na wiele innych właściwości. Nie wiem. Może tak wszystko porówno. Tutaj zrobimy imię ogólne. I wybierz cechę rasową. O, mamy tych cech. Oho, ho, ho, ho. I tu musimy chyba sobie o nich wszystkich po poczytać. Diabolizm. Masz silne demoniczne korzenie. No, no, to jest dla ciebie wyjątkowo łatwe. Rzucanie zaklęć umysłu kosztuje cię o dziesięć procent many mniej. A szał demonów? Istoty inaczej zwane świrami. Nie zasługujesz jeszcze na to miano, ale niewiele ci brakuje. Twoja inteligencja i charyzma zostają obniżone o jeden punkt. O, to nie, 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 nie. Nigdy sobie nie pozwolę na obniżenie mojej inteligencji. Diabelskie szczęście. Mroczny anioł stróż i zwykle wszystko układa się po twojej myśli. Z tego powodu ucierpiała twoja empatia i albo nigdy nie wiesz, co powiedzieć, albo zawsze głosisz dokładnie to, czego nie należy mówić. Szczęścia mi raczej też nie potrzeba. Rozwidlony język to będzie coś przeciwnego, dobrze. Rozwidlony język. Teraz następna. A co to jest? Aha, to są tak, to są, dobra. <coughs> Przepraszam was. Wszystkie umiejętności, które są nam potrzebne. Tutaj sobie wybieramy ducha.
Duch żywiołów, współczujący, duch bestii, agresywny, duch demoniczny, sarkastyczny, no to zabawne, lubię sarkastyczne duszki. Dobra, biegłość, ciężka ręka, talent. Nie będę tego czytać, bo już nawet mi się nie chce. I wy sobie oczywiście możecie poczytać, to, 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 to tak powoli mogę mm, przejechać po tych wszystkich właściwościach, znaczy się cechach. Dobrotliwość, jednoręczność, tak, bo będę jedną ręką walczyć, w drugiej będę trzymać tarczę. Tyle. Teraz uniki, magia boska. On jest od jakiej? Duch demoniczny, to jest magia... Magia umysłu. Magia umysłu, powiedzmy, elektryczne, lodu, ochronne, strzał, walka, walka wręcz jedną ręką. I złodziejstwo, otwieranie zamków i magia umysłu, lodu. I tyle, dobra. I dajemy rozpocznij. I tak właśnie zaczynamy naszą przygodę.
In eleven ninety-two, the Knights of the West waged the Third Crusade against the armies of the East. King Richard the Lionheart had defeated his rival, the great Sultan Saladin, and captured the city of Acre. When Saladin failed to pay a ransom demanded by the Crusaders, Richard heeded the counsel of one of his trusted advisors and had three thousand prisoners put to death. But this traitorous advisor had tricked Richard into completing an ancient ritual, the Disjunction, a catastrophe that caused demons, monsters, and spirits to spill across the land like a black tide. Faced with this grave threat, Richard and Saladin joined forces and fought side by side to save humanity, fearlessly engaging the creatures and driving them back, at last sealing the rift caused by the disjunction. Although Lionheart and Saladin were victorious, magic and terrible creatures had escaped into the world, changing the lands forever. Centuries passed, and humanity struggled to deal with the many changes wrought by the disjunction. Magic mingled with the bloodlines of humankind. Spirits joined with one, granting magical power to some, and bringing misery to Many cities were razed in countless conflicts against the evil forces that escaped during the cataclysm. Brave crusaders honored the legacy of Lionheart and fought this evil across Europe and Asia. The Knights Templar of the West and the Order of Saladin in the East waged war against the forces of darkness, while the Inquisition sought to rebuild civilization and purge all those possessed with diabolic magic. Today, in fifteen eighty-eight, these valiant orders have brought a degree of security and peace to a chaotic world. But I am haunted by a disturbing vision. Dark schemes threaten to break the fragile peace, while the betrayer seeks an age once lost. A new war will be waged in the West and East, its outcome hanging on the coin just tossed. But before the spinning coin can land, it will be caught by the slaver's hand.
Do you believe this slave is the one our benefactor is seeking?
Yes, this devil's the one, Master. It may look human. Be sure that it has a black, diabolic heart. I saw it bewitch a whole crowd of innocents with its foul charms.
I will need proof before I bring this one before the Inquisition. I will not be made a fool of again.
I think that can be arranged. Prepare yourself, tainted one. Battle will drag the demon within you into the light, and if not, we shall send you to the hell that spawned you.
Leave this one alone. The spirit manifestation betrays your demon magic. You will be brought before the Inquisition in the morning, and I will earn much from your misery.
Grey, just grey. Can't we have at least a moment's peace before being tortured by the Inquisition? No, our fate is to be dragged through danger after danger until you die a horrible death, and I drift onto some other shell to repeat the process. Great fun, I assure you.
No tak, jak widzimy, tutaj mamy, y, jesteśmy już po pięknym intro, po wstępie do gry i pojawił się nam nasz duch demoniczny, który się czasem będzie pojawiać i nam coś tam gadać ciekawego. Tutaj mamy pole dialogowe i wszystkie ważne opcje nad tym, w których się wszystko robi, tak.
No i tak, mm, widzimy, to jest gra dość taka, no, historyczna. I mm, jeszcze tam nawiązuje do jakichś tych templariuszy i tak dalej. I też będzie się dziać w miejscach, które znamy już i w, w, w... Aha, i będą tu osoby, które, które skądś znamy z jakiejś, powiedzmy, literatury, czy z historii, czy z czegoś. Więc mm, taka dość, że tak powiem, autentyczna <laughs> gra. No, no nieważne, to porozmawiamy sobie z duszkiem. Tutaj sobie te dialogi, nie wiem, dialogi to ja może będę czytać, bo by się wam tak nie chciało pewnie. I co duch mówi? Świetnie, po prostu świetnie. Czy nie, mo- nie możemy zaznać choć odrobiny spokoju, zanim zacznie nas torturować inkwizycja? Nie, będziemy ciągnięci od jednego niebezpieczeństwa do drugiego, aż w końcu zginiesz okropną śmiercią, a ja odlecę do innej istoty, istoty, by powtórzyć proces. Świetna zabawa, zapewniam.
That you do.
Ten głupiec miał rację co do jednego. Ty masz wewnątrz siebie ducha.
Inside me.
Mnie! Wolałbym się przedstawić we śnie lub jako słup ognia, ale tak łatwo dajesz się złapać. Tak więc oto ja. Nie musisz się przedstawiać.
So here
Wiem, kim jesteś.
I already know who you are.
Problem polega na tym, że ktoś inny też już wie, kim jesteś i nie żywi do ciebie zbyt ciepłych uczuć. Trzymaj się lepiej mnie, dobrze?
So, try to keep
Jeśli zostaniemy tu dłużej, czeka cię wspaniała przyszłość w roli zwłok. Przynajmniej ja przeżyję, ale istnieje ryzyko, że gdy będą cię się... Tfu, cię zajmować, odczuję część twojego bólu, a nie mogę sobie na to pozwolić.
feel some of your pain when they kill you, and I can't have that.
Ups.
Did you hear that?
A co to było?
Where is the one with the spirit of Lionheart? Answer me or die.
I musimy się teraz śpieszyć!
I'll make this simple. We have to leave. Now.
Możesz otworzyć drzwi? Nie, nie mogę. Oczywiście możesz spróbować otworzyć zamek, zamiast błagać mnie o pomoc. Wątpię, aby ten mechanizm mógł wytrzymać starcie z twym wspaniałym intelektem. By otworzyć zamek drzwi, wybierz umiejętność otwierania zamków i kliknij lewym przyciskiem myszy na drzwiach.
The guard?
Strażnik? A, ten pijak, tak, wygląda na to, że stał się ofiarą cudownych właściwości fermentacji. Zakładając, że uda ci się otworzyć drzwi, możesz prześliznąć się koło niego, jeżeli nie będzie